W końcu kupiłem porządny sprzęt. Ależ on i piękny. Stanie taki piękny znaczek. I widać go. Johnny. Johnny. No i znaczek mi spadł, no. Aj, aj, aj. Dobra, za duży wiatr. Za duży wiatr. Teraz będzie ładnie go widać. Dobra, bo zapomnę o nim. <clears throat> Słuchajcie. Piękny sztrucel. Ależ piękny. I co on w nim widzi, co? Ale kurde, no takiego jeszcze nie miałem, słuchajcie. Nawet emblemat jest piękny, słonko tu świeci. O, ten napis taki. Kamil Ogrodnik potrzebował tego. Ale niestety na parts nie idzie. Engine 404 kubiki, czyli 6,6 litra. Taki kurde wynalazkowy. Nie wiem, czy to widzicie, ja tu nie rozkminiam, ale to jest filtr oleju. Chłodnica oleju. A to chyba filtr paliwa. A to pompa paliwa tak śmiesznie pionowo zamontowana. To mój akumulator. Tam samostart, ale nie chciał zapalić, wiecie, musieliśmy go zepchnąć z lawety. Przedni napęd hydrauliczny. Model HGW, ale już doszłem, co to za model. Tak kupiłem zdalnie w ciemno. Podesłał mi go Marcin Rajca, mój subskrybent. Bardzo Cię pozdrawiam, Marcin. Muszę Ci odpalić coś tam za to chyba. Ależ kurde, no podobają mi się te kształty. Podobają mi się. Nie wiem, czy kojarzycie. Ten taki ciągle ten daje o tym traktor pullingu. To jest właśnie zrobiony tamten ciągnik, który daje na przykład do kolegów z Holandii. Właśnie na przykładzie tego, znaczy może nie tego modelu, ale tej serii. Tej serii ciągników. Jak tak byście się przyjrzeli na ten przód tam, to jest zabudowane. Te błotniki takie krótkie. To jest właśnie, to jest model 4020. Taki model, możecie sobie wygooglować go. Muszę powiedzieć, że jest w super stanie. Lamp nie ma oryginalnych, tak? Ale naprawdę jest mega super stanie oryginalnym. I to mi się podoba. Nawet widzicie, John Deere stary jeszcze jest ten stare logo. Kurde, no statek niesamowity. Oczywiście to nie jest ciągnik do pracy, tak? Żeby to pracować tym. Chociaż sprzedający mówi, że normalnie jeździ tam, że normalnie jeździ i zapala i hamuje, ale nie chciał mi zapalić teraz. Zimno trochę jest. Przymrozek był, zmarzł pewnie i zimno mu nie chce. Ale kurde, fajny. Tak, kolektorek ssący jaki fajny. Zajrzymy tutaj. O, świeżutki. Rocznik 70.
70 rok, czyli ma 53 lata, słuchajcie. Kurde, no, za to kocham John Deere. 53 lata i jeszcze się kupy trzyma, i jeszcze chodzi. To jest ekologia, ekonomia, a nie te dzisiejsze zapalniczki z plastiku. Obciążniki to jest mega, słuchajcie. W Ameryce takie ciągniki kosztują po naście tysięcy dolarów. Nie będę wam tu ceny mówił, ile za niego dałem. Wyjście na wałek ma tutaj, ale to chyba nie jest wałek do przedniego napędu, tylko jakieś tam boczne te narzędzia. Wspomaganie te wąsowe takie. Co tu my mamy? Podłoga, oj, podłoga. Podłoga, wszystko oryginał, fajne siedzenie. Nie wiem, czy okute, czy to jest oryginał. Oryginał powinno być żółte. Tu podnośnik. Kurde, no plasticzki, wszystko się zachowało, słuchajcie. Tutaj zobaczcie kokpit. Coś tu brakuje, jakiegoś tam plastiku. Wałek WOM tutaj jest, widzę. A tutaj biegi śmieszne, to jest Power Synchro chyba. Czy Synchro, zaraz, Power Quad, Synchro Range to jest chyba. 8 biegów, takie śmieszne te biegi, tam też są półbiegi. Co tutaj ma? Kluczyka właśnie nie będzie, musiałem go na krótko odpalać. No, kabina chyba jakaś dosztukowana była. No, Walter Mauser jakiś to. Widzę właśnie, że nieoryginalna, bo nie widziałem, żeby takie były, to z czegoś innego kabina zaadoptowana. Kurde no. Ach. Pull no to override stop. No i taki statek zrobić z tego traktor pullingowy. No nie wiem, albo pójdzie na eksport, bo już kolega z Holandii się pytał. Ale potężna maszyna, duży skurczybyk jest, nie wiedziałem, że taki wielki. Albo będzie to baza do traktor pullingu. Jeszcze jednego. Bo tamten troszeczkę mi ząg wyszedł z tym silnikiem do traktor pullingu. Chciałem włożyć wtryski, ale tam muszę zmienić głowicę, bo mam mniejsze otwory na nowszy typ. Jest końcówek wtryskiwaczy, cieńsze są denso i one są cieńsze i nie chce mi wejść. Wtryski mi nie chcą wejść, no. Mógłbym, wiecie, rozwiercić na silniku tam, nie, te dziurki. Ech, ale by podejrzewam, żeby opiłki trochę zniszczyły tłoki. Także super, wszystko fajnie, oryginale. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Te obciążniki dwa powinny być tu na dole. Dwa tutaj, dwa tutaj, na dole tego zaczepu to nie jest oryginalny zaczep. A one tak fajnie mają z przodu. No zajebisty po prostu. Zajebisty. Nawet nie ma grama farby jakiejś świeżej naszej malowanej. Wszystko jest w oryginale. Coś pięknego po prostu. Dzięki Marcin ci, że mi podesłałeś tego linka, to ogłoszenie. Mam u ciebie dług wdzięczności. Pozdrawiam wszystkich. Hej.
Odpalamy nowy nabytek. Zobaczymy, czy zagada. Respirator podłączony. A, muszę kluczyka jakiegoś kawałeczek wziąć. No tu stacyjki, co tu widzę? A, odpięta całkiem stacyjka, czyli palił ten pan na krótko. Jakiś gaz tu chodzi. Paliwko ciekawe, czy ma, czy nie ma. O kurde, ale paliwo to czyste ma, jak nie wiem co. Chyba widać, tam musiał być palony dawno. Dobra, oleju jeszcze zobaczymy, czy ma. Coś tu ma, leci mu olej. Jaki ładny. Amerykański. Dobra. Starta mu nie wiem, damy, czy my damy mu trochę co? Niech powącha tam. Niech powącha sobie. O, jak zagada, wystrzelił od razu. Czekaj, gdzie on tutaj ma te? Matę. Kurde, jak to zrobić go? Nie chcę zagadać, dobra. Łukasz, łącz tam na rozruch taki czerwony guzik tam. Czerwony wciśnij. Dobra. O, on tak słabo. Ej, co on tak słabo kręci? Coś tam kable nie działają?
No i zobaczcie, jak ładnie chodzi. Nawet nie kopci. Taka chmura biała, nie? Fajnie pracuje. Mega ty. Działa wspomaganie? John Deere Parking Only. Tylko John Deere tu mogę parkować. No fajny egzemplarz. Bo tam na wodzie jeździ akurat, już mu tu wodę spuszczamy. Rudą wodę jeździ. Biegi zmienia, <laughs> ale te biegi są śmieszne, wam powiem. Bardzo śmieszne. No to jest tak fajnie, że tam w tych wstecznych tu jest tyle. No tu rozkminię to. Teraz tak, na piątce tak mamy. Tutaj mamy wsteczny. Piątka. I tu piątka jest. I tu dwójka. Później to jest jedynka, trójka i wsteczny. Czyli możemy tak jakby tutaj o rewers. Trójka wsteczny i tu piątka wsteczny. A tutaj czwórka, siódemka, szóstka, ósemka. No tak śmiesznie porobione. Teraz jest na tym tow, czyli luz taki. Luz do odpalania, do ciągnięcia. A tak w ogóle to tu ma luz cały, na tej długości ma luz. No straszny zabytek, muszę powiedzieć. Wałek coś tu mu nie ten, ale widzimy, że tam olej jest w stanie agonalnym w środku. Instalacja też jest odłączona. Nie ma instalacji praktycznie. Jest odłączony, bo alternator widzę jakiś jest drugi założony.
Tak to silnik jeszcze wam powiem, że pracuje. Tam to pompa trochę z tym odpalaniem ma problem. Widzę, chyba pompa, widzę, ciśnienia nie daje. Albo po prostu paliwo jest takie zasyfione, no. Że to nie chce zapalać. Tu widzicie, o, alternator jest tako, jakiś tam, nie wiem co to za alternator. Samochodowy chyba jakiś, tylko na sztukę założony. Wcale to nie pasuje. Tu kable od alternatora są luźne, o. Tutaj. Wtryski starego typu, te palcowe. No tak to tam hamować hamuje, hamulce mu działają, wspomaganie mu działa. No taki tam do poprawy, że tak powiem. Rama tutaj, znaczy ten blok silnika, ale to jest ten 7,6 litra by pasował tu silnik. Nie wiem, powiem szczerze. A tam została ta chyba, emblemacik został John Deere. Opony z tyłu. O kurde, Pirelli nawet. Pirelli 18 na 34 tu ma, myślałem, że na 38 ma. Ej, a to zaraz ja muszę zobaczyć, jak to felga będzie pasować mi inna. No ciekawy egzemplarz. Ciekawy egzemplarz. Teraz wam pokażę coś, nie wiem, czy mi tu jest, mam otwarte, czy nie. Ale otwarte mam. A, ale tu maski nie będzie w tym. Nie będzie tu maski, kurczę, myślałem, że tu maska pokazana jest. Wałek WOM na 1000 i na 540 końcówki. Tu jakiś zaczep taki, nie wiem co to było. Nie wiem co to było. Jakieś przejście combination. Tu obudowane. A siedzenie to jest takie. Może jakiś schowek zaraz. O, to coś tu jeszcze jest. Coś tu mamy, jakiś schowek na ten. John Deere to, a to jest u góry pod ten zagłówek. Zagłówek jest. Kurde, 50 lat, no. 50 lat i jeszcze blachy. Blachy jeszcze, zobaczcie w jakim stanie są. Nie wiem, czy to widać dobrze. Jeszcze instalacja się zachowała. Zachowała się, a tu jest ten właśnie, widzę, co to jest ten. Ten cały, ten. A to proste jest tutaj, zaworek tylko. No nie wiem, pomyślę nad tym pojazdem, co z nim zrobić.
Co z nim zrobić? Fajny egzemplarzyk. Kurde. Wypiaskować to. No doradźcie, co z tym zrobić? Czy robić z niego bazę do pullingu? Oryginalnie to pasował silnik taki ten z sieczkarni, co mam założony tam w tym 4240, czyli taki 7,6 litra. Nominalnie 220 koni on ma. Z pompę mógłbym założyć 12 mm i to by wyciągnęło jakieś 500 koni z tego. Ale to tam na Holendrach nie robi to wrażenia takie coś. Bo ten projekt, który tam chcę zrobić, to nie pasuje tutaj ten silnik do tego ciągnika, jest za szeroki, nie wejdzie w ramę i tam nie pasuje pod sprzęgło. Też nie wiem, jak ta skrzynia tutaj, muszę się dowiedzieć, jak ta skrzynia i do ile ona wytrzymuje tutaj mocy, ile by wytrzymała mocy w tym ciągniku. Zwolnice są no standard, tak jak w tym 4000 serii. Są standardowe, że tak powiem. No to <laughs> Bayer to tutaj kosztuje, wiecie co tu kosztuje? Tak, kosztuje te siateczki, to i to i błotniki. To ma największą wartość w tym ciągniku. Tylko to. Tylny most do takiego traktor pullingu, to do tej budowy to idzie co innego w ogóle. Przednia oś też jest robiona warsztatowo, że tak powiem, homemade, tak. No i kierownica chyba jeszcze by do tej była dla... Chociaż nie, tam też są kierownice już inne. Ale jakbyście weszli na te moje filmiki z tego traktor pullingu, właśnie co pokazuję tam na tych zdjęciach, na tych miniaturkach, ten ciągnik taki fajny, to jest właśnie ten kształt maski. To jest 4020 model z 70 roku, a tamten ciągnik, który pokazuję na tych zdjęciach, na miniaturkach, to jest model 6030. No to jest takich lat podobnych, tak? Tylko tam właśnie jest ten silnik już 8,7 litra, czyli w kadłubie takim 10-litrowym, co u mnie ja mam te silniki i tam by mi pasował do tej skrzyni, ale no u nas niestety jest ten model nie do osiągnięcia. 60-30 lub 50-20 jest ten model nie do osiągnięcia. Ten się trafił pierwszy raz. Rodzynek po prostu to jest taki, tak? To jest amerykański, typowy Amerykaniec. Nie wiem, co on tu u nas w Polsce robi, ale to jest typowy Amerykaniec, po prostu fajny taki egzemplarzyk. Także pozdrawiam na tyle dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo.